Moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z takim tematem, aby dać Wam dowód na to, że właśnie ta praca z serca, ta praca z lekkością, ta praca poprzez prowadzenie, poprzez tą lekkość, poprzez dawanie tej bezwarunkowej też miłości, uwagi innym, przynosi rezultaty. I zanim przejdziemy do głównego tematu, to ja sobie udostępnię ekran. Wyobraź sobie, że nasze życie jako taki labirynt. Nasze życie od urodzenia do tego zejścia właśnie z planety Ziemia, kiedy już nasza energia, nasze światło się gaśnie, to jest taki jak labirynt. I większość ludzi tak właśnie postrzega swoje życie i tak życie swoje doświadcza. Właśnie jako taki zakręcony labirynt, pomieszane, ścieżki się powielają, ścieżki się nakładają, narzucają z innymi osobami. Często te ścieżki są bardzo bolesne, wypełnione niską wibracją, trudnymi doświadczeniami, poprzez cierpienie. I moje życie 12 lat temu właśnie tak wyglądało. 12 lat temu moje życie, moje relacje, mój biznes, moje zdrowie po prostu wyglądało właśnie tak, jak widać na tym slajdzie. Natomiast od 2 lat przeskoczyło, jakby ja mówię to przekalibrowało, zmieniło całkowicie swoje ustawienia i od 2 lat moje życie, mój labirynt życiowy wygląda właśnie tak. Nie jest on idealny, nie jest to prosta ścieżka, bo nie jest to prosta linia, jak to mówią, że prosta linia to jest na sorze, jak już usłyszysz prostą linię, to znaczy, że twoja gra tutaj na planecie Ziemia się zakończyła. Natomiast mogę powiedzieć śmiało, że od 2 lat już ten labirynt przejaśniał, wyklarował się, już dokładnie wiem, co chcę robić, z kim chcę pracować, jakie wartości chcę przekazywać, czego chcę uczyć i mój labirynt od 2 lat wygląda tak. I teraz porównaj sobie, w którym miejscu swojego życia jesteś ty. Zobacz, czy po tej stronie, gdzie ten labirynt jest bardzo mocno zagęszczony, czy może już twoje życie wygląda po prostu jasno, klarownie, czyli zupełnie inaczej jest, masz określony swój cel, wiesz, jakie masz talenty, jakie masz dary, wiesz, jak chcesz ludziom pomagać albo sobie pomagać, swoim najbliższym, w jaki sposób im chcesz pomagać.
Czy twoje zarobki są takie, jakie sobie wymarzyłaś, czy mieszkasz tam, gdzie chciałaś zawsze mieszkać, czy przebywasz z osobami, które ciebie wspierają, czy może nadal jeszcze jesteś z osobami, które po prostu wysysają z ciebie energię, a ty nie wiesz, jak po prostu temu zapobiec. I teraz zobaczcie, pokazuję Wam specjalnie ten rysunek, bo on bardzo mocno, dokładnie określa, jak my funkcjonujemy. I ja tak funkcjonowałam przez do naprawdę bardzo, bardzo dużo lat, nawet chyba do 35 jakoś tak lat, że po prostu byłam takim, moja ewolucja polegała na tym, że szłam ślepo za innymi. Tak jak system narzucił, tak jak rodzice powiedzieli, tak jak inni powiedzieli, zawsze byłam tak uwarunkowana, że słuchałam autorytety, czy to w szkole, czy w kościele, czy nawet w domu. Nigdy nie miałam, nigdy nie kwestionowałam tego, że jak ktoś powiedział, że ja czegoś nie mogę osiągnąć, ja czegoś nie mogę zrobić, ja nie mogę pracować w takiej pracy albo nie mogę zarabiać takich dużych pieniędzy, jakbym chciała, to ja nigdy tego nie kwestionowałam, bo zawsze brałam po prostu to za pewnik. Czyli wyglądałam tak, jak ci ludzie tam na tej czarno-białym rysunku, po prostu jak te cyferki. A najbardziej tego doświadczyłam mieszkając w Niemczech, kiedy 6 lat temu poszłam do zakładu takiego pracy, gdzie dokładnie były tylko cyferki i kiedyś poszłam się zapytać o moją umowę, bo nie chciałam już tam pracować, a pani mówi, mi niepotrzebne jest twoje imię i nazwisko, ty mi powiedz tylko swoją cyfrę, swój numerek, jaki ty masz personalny numer. I ja po prostu, mnie wtedy zszokowało, że faktycznie <clears throat> ludzie traktują innych ludzi jak numerki. I to zobaczcie, jak to się świetnie obrazuje nasze życie. Idziemy tak jak inni, robimy wszystko tak jak inni, pracujemy tak jak inni, zarabiamy takie pieniądze jak inni i nawet tego nie zakwestionujemy, że możemy inaczej, bo widzieliśmy to u naszych rodziców, widzieliśmy to u naszego rodzeństwa, widzieliśmy to wokół i myślimy, że tak musi być. A co byś powiedziała na to, gdyby twoja ewolucja wyglądała tak jak na tym obrazku niżej, że jest coś więcej oprócz tego zaprogramowanego umysłu naszego, bo być może ten obrazek czarno-biały pokazuje nam przede wszystkim zaprogramowanie umysłu, gdzie my nawet nie kwestionujemy, kiedy ten program powstał w nas, kto nam zasiał, kto nam po prostu ugruntował ten program od kogo to przejęliśmy, nie zakwestionowaliśmy i szliśmy przez nasze życie jak po prostu te osoby na tym wyższym rysunku. Ale co, gdyby twoja ewolucja wyglądała zupełnie inaczej? Na czym polega przede wszystkim to, że my możemy mieć wybór, a wybór należy do nas. Przede wszystkim jak uczestniczyłaś na tym spotkaniu, na tym wyzwaniu czterodniowym, to tam mówiłyśmy przez chwilę, że jest świadomość, jest podświadomość, że to jest program umysłu i my możemy świadomie zmieniać zapisy w podświadomości. Możemy je nadpisywać i w miejsce możemy je usuwać, jakby wyciszać, bardziej nie usuwać, ale wyciszać jak światło, przyciemniać, ale możemy wgrać swoje nowe oprogramowanie, takie, które będzie nas wspierało. I teraz zobacz, po której stronie chcesz być, <clears throat> po której części ewolucji człowieka chcesz być. Wybór należy do nas, słuchajcie. Naprawdę wybór należy do nas. Czy chcemy świadomie po prostu kreować nasze życie, stawać się najlepszą wersją siebie, czy po prostu zamykamy oczy, klapki na uszy i po prostu idziemy za tłumem. Mówiliśmy też o tym, że nasze ciała świecą i jesteśmy zbudowani ze światła, potrzebujemy dużo tego światła w sobie i potrzebujemy odkrywać to światło i jakby mnożyć to światło w sobie. I potrzebujemy kreować zamiast walczyć. I słuchajcie, moi drodzy, ja dzisiaj chciałabym Wam przedstawić osobę, która właśnie wybrała kreację, wybrała pracę z lekkości zamiast tej walki, zamiast tej gonitwy, konkurowania. Zapraszam Ciebie, Aniu, do mnie tutaj. Witam Ciebie serdecznie
Cześć Gosia, cześć dziewczyny.
na naszym spotkaniu. Zaprosiłam dzisiaj Anię, żeby właśnie dać dowód na to, że możemy pracować właśnie w zgodzie z tą duszą, z tą lekkością. I Aniu, zanim coś powiesz o sobie, to ja chcę tylko dwa słowa powiedzieć i później Ci oddam głos, bo z Anią już współpracujemy jakiś czas i chciałabym, żebyś mi powiedziała, w czym Ci pomagam, w czym Ci najbardziej pomogłam, bo co takiego się działo w Tobie, co się dzieje, że potrzebujesz czasami mojej pomocy, że potrzebujesz tej pomocy, bo Ty już sama prowadzisz swój program, prowadzisz kobiety, im pomagasz Ale ja chciałabym usłyszeć od Ciebie i te wszystkie osoby, które nas będą oglądały czy oglądają, w czym ja Tobie pomogłam i jak pomagam właśnie, jako dowód tej pracy takiej z lekkością.
Wiesz co, Gosia, to właśnie może tak bym zaczęła od początku. Każdy z nas gdzieś tam jest na jakiejś swojej ścieżce i też no, jesteśmy tym ciałem, umysłem, tą duszą i kręcimy się gdzieś wokół tego życia, tak, fizycznego i tego mentalnego i tego duchowego. I czasami to są takie, gubimy się w tym życiu takim, w tej rzeczywistości, w tej fizyczności. I zaczęłyśmy ze sobą rozmawiać. I ty mnie tak krok po kroku na dany moment, w którym ja byłam, sprowadzałaś mnie do tej duszy i pomagałaś mi odnaleźć się i tak to wszystko połączyć ze sobą, tą materię, energię, duszę i na ten moment, w którym ja byłam i zawsze trafnie mi dawałaś narzędzia i sposoby, żebym ja tak wróciła do siebie i się ze sobą połączyła. I to jest jakby najlepsze w tym, bo widzę, jakie ja rezultaty osiągnęłam właśnie tak dzięki, wiesz, tym regularnym naszym rozmowom. I teraz tak jak zrobiłaś tą prezentację, to właśnie i tak powiedziałaś, że można pracować z lekkością, to ja tak teraz pracuję.
Gratuluję, <clears throat> bardzo się cieszę. <laughs> Właśnie, <laughs> bo my wszyscy do tego dążymy, tak?
Ja ci bardzo dziękuję.
Tak dużo ludzi o tym mówi na szkoleniach, na tych live'ach, wiecie, pięknie instagramowo wychodzą, no pracuj z lekkością, pracuj z duszą, ale jak tak się głębiej przyjrzymy, to większość tych ludzi jest tak zagubionych, bo to nie jest tak hop siup. To trzeba właśnie wejść tak głębiej, nauczyć się tego czucia, tej pracy z intuicją, bo wiele osób to nazywa jako intuicję, ale to naprawdę poczuć i tego doświadczyć, nie?
Tak, i jeszcze jakby tak się zdystansować poza ten umysł. I ty tak mówisz, nie, że wyjść poza umysł i ty tego uczysz. I ja właśnie ostatnio Też mi dałaś taką fajną, wiesz, wskazówkę, gdzie rzeczywiście, no jak ja teraz prowadzę swój projekt, to rzeczywiście gdzieś tam były oczywiście i są i będą zawsze te wyzwania, jednak wprowadziłam w życie tą wskazówkę i po prostu praca zupełnie inaczej płynie. To ja nawet nie czuję tak, że ja pracuję, to jest naprawdę czysta przyjemność i to płynie.
To jest właśnie takie powiedzenie słynne, jeżeli kochasz to, co robisz, to nigdy nie przepracujesz ani minuty, nie?
Tak, super.
No i to jest, ja wielokrotnie też dostaję takie pytania, ty byś już sobie odpoczęła, ty już odejdź tam od tych tam czy spotkań, czy komputera, czy coś tam, a ja mówię, ale jak? Przecież ja niby jestem w pracy, ale ja nie czuję, że to jest w ogóle moja praca. I to jest właśnie to, nie?
Dokładnie potwierdzam. Nawet ostatnio spotkałam też koleżankę, której dawno nie widziałam i ja mówię, że wiesz co, ja nie czuję, żebym ja pracowała. Po prostu mnie tak do tego i ciągnie, i płynie, i to jest naprawdę przyjemne.
No.
I rzeczywiście widzę różnicę jakby w takim podejściu i w tej praktyce pracy z ludźmi i w ogóle w obyciu z ludźmi, bo to nawet nie tylko chodzi o tą pracę. No ja jako, że też prowadzę te kobiety, to też widzę właśnie, jak to fajnie też wpływa na te życie prywatne.
Dokładnie, dokładnie. Powiedziałaś bardzo fajną rzecz, że te wyzwania zawsze będą, nie? Ja tutaj chciałam tak powiedzieć trochę o takim zaufaniu temu wyższemu prowadzeniu, żeby się nie bać, bo te wyzwania będą, ale tak jak ja często mówię, że kiedyś jakby według prawa wszechświata mamy górę, dół, ciepło, zimno, dzień, noc, więc to jest normalne i te wyzwania będą, ale kiedyś jeszcze na tym labiryncie, tym sprzed 12 lat, to ja wychodziłam na prostą kilka miesięcy albo kilka lat, a teraz to się odbywa, bo będą zawsze wyzwania, odbywa się to kilka godzin albo kilka dni, jak są takie trudniejsze, nie? I bo my już wiemy, co my mamy zrobić, mamy narzędzia do tego, co powinniśmy zrobić i to po prostu idzie szybciej. Ale jeżeli zaakceptujemy to, że te wyzwania będą, bo nie żyjemy tylko sami w tym oceanie energii, prawda? Więc będą, zawsze będą, ale my wiemy, jak już dbać o tą swoją energię, jak podnosić te swoje wibracje, jak się chronić i jak by pomnażać tą swoją energię i dawać innym, nie? No. Powiedz jeszcze mi, Aniu, bo ty prowadzisz kobiety, jest tutaj Ania kreuje, więc w czym ty pomagasz tym kobietom?
Pomagam kobietom, które doświadczyły w swoim życiu takich trudnych relacji partnerskich, w których one siebie tak oddawały, zostawiały, zapominały o sobie. Ich poczucie wartości jest bardzo zachwiane i koniec końców te kobiety no, nie wiedzą, kim są i w ogóle jakby nie widzą też takiego sensu ani celu życia, że chcą dla siebie tej miłości, realizacji, spełnienia tego partnerstwa, a po prostu nie wiedzą, jak to do tego doszło i tak naprawdę nie rozumieją w ogóle siebie, nie rozumieją interakcji tak między partnerami i po prostu gdzieś tutaj siebie gubią. I pomagam im tak naprawdę wrócić do siebie, do tej swojej esencji. I jak to ty tak o mnie miło, czule mówisz, jestem Ania od ukochania.
No i to jest cudowne właśnie, i to jest cudowne, ja Ciebie tak odbieram, ja Ciebie tak czuję właśnie i to nawet się pięknie rymuje, Ania od ukochania, więc to jest nasza Aneczka. Ania na pewno będzie ze mną tutaj jeszcze nie raz w tych przestrzeniach, bo planujemy nie jedno takie spotkanie, trochę już dłuższe, bo Ania też również prowadzi taki kurs na temat granic, więc Anię zaproszę jeszcze nie raz, więc bardzo Ci, Aniu, dziękuję za dzisiejszy dzień, za podzielenie się tą krótką jakby takim świadectwem, że jednak te rzeczy, których ja też uczę, ale i też wprowadzam, sama to przeszłam i z mojego własnego doświadczenia przekazuję dalej, że one działają nie tylko dla mnie, ale też działają dla innych i są rezultaty, więc jestem Ci bardzo wdzięczna i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.
Ja również Tobie, Gosia, bardzo dziękuję i do zobaczenia no gdzieś niedługo już.
Niedługo, oczywiście. Ja tylko jeszcze tylko powiem parę słów, bo nie chcę tutaj długo oczywiście zajmować tego czasu niedzielnego Wam. Słuchajcie, moi drodzy, ja chciałabym jeszcze tylko przekazać taką informację dla Was, że każda osoba, która tutaj ogląda tego live'a, jest gotowa na to i ma swoje doświadczenie, ma wiedzę, aby ruszyć z tym w świat i pomagać innym ludziom z lekkością, z przyjemnością, właśnie z takimi rezultatami, które chce.
Już nie czekamy, już jest czas. Z tym, co masz. Wyobraź sobie, tak jak ja miałam ten labirynt taki zapętlony, ale każda z nas czegoś doświadczyła, każda z nas przeszła jakieś kursy, przeszła szkolenia. <clears throat> Macie tu wspaniałe dary i talenty, bo ja z wami rozmawiam, słyszę, jakie jesteście cudownymi istotami, które przyszły tutaj na tę ziemię, żeby świecić, żeby oświecać innym drogę, żeby pomagać im w tej zmianie ich życia na lepsze i lżejsze. Więc wyobraź sobie ten labirynt, który był już ten po prawej stronie, gdzie ty już wiesz, jak przejść, tak jak Ania też kręciła się kiedyś w kółko, też była zagubiona, tak jak ja też, ja mogę mówić to na własnym przykładzie. Natomiast teraz już może prowadzić inne osoby i ty też możesz z tym, co masz, z wiedzą, którą masz, z tą informacją, z tymi darami, z tymi talentami. Ty nie widzisz być może swojej wyjątkowości, ale ja to widzę, ja to czuję, więc zapraszam Ciebie na taką krótką rozmowę, 45 minut. Umów się ze mną na taką krótką rozmowę, porozmawiajmy o Twojej sytuacji, porozmawiajmy o Tobie, jak Ty możesz z tym ruszyć na tej rozmowie. Ja jestem tutaj takim głosem do Was, żeby Was zmotywować, żeby Was zainspirować do tego, że jesteście tutaj po to, nie po to, żeby przetrwać, nie po to, żeby tylko przeżyć, a po to, żebyście kreowały, doświadczały i pokazywały tą drogę innym ludziom. Więc umów się ze mną koniecznie, porozmawiamy o Tobie i o tych Twoich darach, talentach, jak możesz to po prostu pokazać światu. Nie bój się, w końcu kobieto, przestań się kręcić w kółko i zacznij działać. A jeżeli chodzi o działanie, nauczenie Ciebie działania, jestem najlepszą osobą, mogę powiedzieć, że jestem świetna w tym, żeby zmotywować osoby do działania. Nie zrobię niestety tego za Ciebie, ale mogę Cię wziąć za rękę i będziemy działać razem. Uwielbiam działanie, bo tego się najwięcej, poprzez działanie najwięcej się nauczysz, a jak będziesz działała, ja Ci dodam odwagi, ja możesz wziąć moją wiarę w Ciebie, bo jesteś wyjątkową istotą i do działania, do roboty, robota, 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 bo wtedy się wszystkiego nauczysz, ludzie Cię nauczą, czego potrzebujesz, czego jeszcze się potrzebujesz dokształcić, douczyć, dopytać, ale mogę Cię wziąć za rękę i Ciebie poprowadzić. Więc umów się ze mną, porozmawiajmy o Tobie, a ja życzę Ci miłego, dobrego wieczoru, tego niedzielnego i do zobaczenia tutaj w tej przestrzeni już zaś.